Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej po meczu dwudziestej dziewiątej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego zremisowali jeden do jednego z G K S-em Jastrzębie. A o tym meczu najpierw porozmawiamy z trenerem drużyny gości, panem Łukaszem Włodarkiem. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Poprosimy o podsumowanie meczu.
Czy powiem tak, po meczu w Legnicy powiedzieliśmy sobie na odprawie, że nasze zasady w ataku i w obronie, które mamy, będą nieistotne, jeżeli nie będziemy zespołem. Dzisiejszy mecz się tak potoczył po czerwonej kartce i straconej bramce, że mieliśmy okazję pokazać, jakim zespołem jesteśmy i te cechy ewolucjonalne były dzisiaj na, na wyżynach. Wiedzieliśmy, że Ł K S ma bardzo dobrych piłkarzy i będziemy musieli grać w obronie niskiej cały mecz i szukać swoich szans ze stałych fragmentów gry, czyli takich autów, które ćwiczyliśmy, czy rzutów rożnych. Mm, I takie momenty się nadarzały sporadycznie. Mm, no cóż, mogę powiedzieć tyle, że bardzo duży szacunek dla zespołu, który w, w, w niedowadze jednego zawodnika był w stanie ten mecz zremisować. Jest to dla nas sukces i myślę, że to będzie nas budowało pod kątem przyszłych meczów.
W tabeli jeden punkt dopisujecie sobie po tym meczu, ale okoliczności, w których go wywalczyliście, to wartość dodana na finisz rozgrywek.
Tak jest, no remis tutaj na Ł K S-ie to jest dla nas y, jak zwycięstwo, tym bardziej w takich okolicznościach. No i tyle mogę powiedzieć.
Jeżeli chodzi o postawę gospodarzy, czymś Ł K S was dzisiaj zaskoczył?
Znaczy widzieliśmy, że Ł K S no to ma bardzo dobrych piłkarzy, tak? Pod kątem umiejętności indywidualnych, budowania ataku pozycyjnego. Widzieliśmy, że będą grali po wodzie z lewej do prawej strony, jak będziemy w obronie niskiej. Też byliśmy przygotowani na tą grę yy, po analizie, tak? Widzieliśmy, jakich ma Ł K S piłkarzy, nie jest to, nie było to dla nas zaskoczenie. Yy, stąd też yy, zmiana też personalna i danie szansy innym zawodnikom pod kątem yy, zabezpieczenia się pod yy, dośrodkowania i, i ochronę światła bramki. Natomiast no, też scenariusz tego meczu tak, się spo-, tak spowodował, że ta nasza, to nasze ustawienie było płynniejsze, było przejście, bo zostawiliśmy wtedy trzech stoperów i zagraliśmy dwoma wahadłami i uważam, że to było no, dla nas dobre pod kątem właśnie odbudowania piłki po stracie czy, czy zabezpieczenia się przed atakami Ł K S-u.
Dziękuję, trenerze. Kończymy pierwszą część konferencji prasowej po meczu Ł K S G K S Jastrzębie. Rozmawialiśmy z trenerem drużyny G K S-u Łukaszem Włodarkiem. Zaczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Ł K S G K S Jastrzębie. Jest z nami trener Ł K S-u Ireneusz Mamrot. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, poprosimy na początek o ogólne podsumowanie widowiska.
Zremisowaliśmy mecz, w którym tak naprawdę przeciwnik poza tymi dwoma sytuacjami, gdzie było zamieszanie w polu karnym i były dwa rzuty karne, nie stworzył sobie dzisiaj żadnej sytuacji. My mieliśmy ich naprawdę bardzo dużo i, i sami sobie jesteśmy winni. Nie możemy Gramy dobrze, gramy nawet bardzo dobrze do momentu bramki. Czerwona kartka dla przeciwnika i trochę zaczynamy grać za wolno. Do tego momentu na pewno, na pewno ta gra była dzisiaj naprawdę dobra. Później mieliśmy kilka sytuacji na, na dwa zero, a już takim podsumowaniem tego wszystkiego była sytuacja, kiedy wyszliśmy czterech zawodników na jednego, nie wiem, z trzech czterech metrów nie wykorzystaliśmy dwustuprocentowej sytuacji. Piłka ma to do siebie i to nie jest, to jest może wyświechtane powiedzenie, ale prawdziwe i dzisiaj się o tym przekonaliśmy, jak, jak, jak potrafi być za nieskuteczność, potrafi ukarać. I, ale przede wszystkim za to, że, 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 że nie ma w nas takiego parcia na podwyższenie na, na dwa trzy zero. O tym w przerwie mocno rozmawialiśmy, że musimy podwyższyć prowadzenie, musimy dążyć do drugiej bramki, żeby, żeby przeciwnik w dziesięciu już nie miał, nie miał ochoty do, do gry. jeden zero zawsze powoduje mm, jakąś determinację, gra, gram prostym środkiem w końcówce meczu pod stały fragment i no i tak, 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 tak było. Na pewno do siebie mam pretensje dzisiaj duże za, za zmiany, bo poza Drago Srniciem, który grał najkrócej i widać było, że bardzo mu zależało, no, na pewno zawodnicy, którzy weszli, bardzo, bardzo, bardzo mocno mnie dzisiaj zawiedli.
Przechodzimy do pytań od dziennikarzy. Mateusz Denderski, Ł K S Fans. Zespół stworzył mnóstwo sytuacji, ale nie wykorzystał ani jednej. Czy pana podopieczni muszą wejść do bramki, aby trafić do niej?
To jest dobre pytanie i najgorsze w tym wszystkim jest, że najpierw jednemu zawodnikowi tłumaczyliśmy, później drugiemu. Długo rozmawialiśmy z Rygardem i mówiliśmy, ile jest sytuacji dzisiaj do tego, żeby oddać strzał. I Rygard nie grał długo, a sam miał trzy sytuacje, w których powinien zdecydować się na uderzenie i tego nie zrobił. I, i takich sytuacji dzisiaj było bardzo, bardzo wiele, gdzie z czternastu do piętnastu metrów mogliśmy strzelać, a po prostu przekombinowaliśmy i tak jak powiedziałem, zapłaciliśmy za to dzisiaj wysoką cenę.
Panie trenerze, jak możemy dalej mówić o równej walce o awans, po raz kolejny tracąc punkty w słabym stylu, tym razem z siedemnastym zespołem w tabeli na własnym boisku, abstrahując od okoliczności tego remisu?
My mówimy zawsze o najbliższym meczu, ja się z niczego nie wycofuję, natomiast myślę, że ma się tyle sytuacji, się nie wykorzystuje, to się za to płaci cenę i, i nie ma co ukrywać, że jakiś problem jest w zespole pod jakimś względem i nie możemy sobie z tym poradzić. No, to jest zespół, który, to jest drużyna, która, która, która już ma od długiego okresu problem, bo od porażki z Radomiakiem w rundzie jesiennej zaczęły się problemy i, i cały czas jakby jest to samo. Jest, jest większe posiadanie piłki z reguły, jest więcej sytuacji stwarzanych, natomiast, natomiast są momenty do koncentracji. Te, te, te błędy, jedno się nie zmienia, zawsze tych, tych błędów indywidualnych popełniamy dużo. Ja nie lubię strasznie tego określenia, ale tutaj niestety tak, tak, tak jest i, i, i płacimy za to cenę po prostu.
Dawid Arndt zagrał dzisiaj naszym zdaniem bardzo dobre zawody. Czy, czy nie dawał wcześniej sygnałów, aby na niego postawić?
Przede wszystkim sytuacja z młodzieżowcami była taka, że chcieliśmy mieć młodzieżowca w bramce. Po drugie, tak naprawdę, jeśli chodzi o dzisiaj obronienie Dawida, to obronił rzut karny i to jest bardzo dużo, natomiast nie przypominam sobie, żeby musiał się wykazywać w jakichkolwiek sytuacjach i, i oczywiście jestem zadowolony z tego, jak, jak zagrał, ale, ale taka ocena jakby, ocena jest spowodowana pewnie obroną rzutu karnego, bo, bo to jest oczywiście bardzo dużo, ale no umówmy się, no ja nie przypominam sobie jakiejś takiej interwencji poza, poza, poza rzutem karnym, który, której byłby Dawid się zmuszony.
Dlaczego przy takim potencjale ofensywnym głównym schematem w ataku jest gra skrzydłami, która wygląda aktualnie jak bicie głową w mur?
No, to jest kogoś ocena. Dzisiaj stwarzaliśmy sytuację i skrzydłami i graliśmy dużo przez środek, więc ja akurat z tą opinią nie do końca się zgodzę.
Bartłomiej Pawlak, Polska Agencja Prasowa. Czy tak słabo punktująca i grająca drużyna, nie potrafiąca wygrać u siebie z osłabionym zespołem z dołu tabeli, ma w ogóle prawo myśleć o awansie i grze w Ekstraklasie?
To jest opinia tego pana, no. My mamy swoje cele i, się, i na pewno będziemy grali do końca.
Krzysztof Sędzicki, Telewizja Toja. Dlaczego zdaniem trenera zespół wahał się przy możliwościach strzału z dystansu? Czy to chodzi o brak decyzyjności w drużynie?
Już bardzo dużo na ten temat mówiłem tutaj dzisiaj i to jest klucz do tego, żeby mecze wygrywać, bo i w pierwszej połowie było tych sytuacji dużo i, i w drugiej jeszcze więcej, no bo przeciwnik cofnął się, momentami grał w szesnastce swojej i tak jak powiedziałem, na tych sytuacji było bardzo dużo na oddanie strzału. No, to są momenty, w których już piłkę ma przed nodze zawodnik i on o tym decyduje.
Piotr Grym, tu Łódź kropka p l. Czy Dawid Arndt pozostanie między słupkami Ł K S-u na kolejne spotkanie w końcówce sezonu? Wydawało się, że Ł K S ściskał już w garści trzy punkty, ale gdyby nie on, zespół mógłby zostać z niczym.
No, tak jak powiedziałem, to wszystko się sprowadza do obrony rzutu karnego. No, szkoda, że pytający zapominają, że to tych sytuacji my mieliśmy dużo więcej i tak naprawdę powinniśmy to zamknąć spotkanie, już po sześćdziesięciu minutach powinno być po, po meczu. No, dzisiaj się skupiamy na, na bramkarzu w meczu, w którym mieliśmy ogromną przewagę i dużo więcej sytuacji.
Jakub Balcerski, sport kropka p l. Mówił pan o problemach mentalnych drużyny, o tym, że na treningach zawodnicy wyglądają świetnie, a może pora się zastanowić, czy niektórych w ogóle stać na wyższy poziom niż aktualnie prezentują.
Myślę, że dobre, dobre pytanie i na pewno warto się pochylić tutaj nad, nad tym dłużej.
Która z drużyn od dwudziestej trzeciej minuty, a w szczególności pomiędzy siedemdziesiątą minutą a doliczonym czasem gry była w przewadze jednego zawodnika i dlaczego nie był to Ł K S?
To nie wiem, no jest. Kto, kto, kto pyta?
Jakub Balcerski, sport kropka p l.
No to może nie widział. No ja widziałem, że był to Ł K S, no to
I jeszcze pytania Łódzki Sport, Filip Kijewski. Czym spowodowana była nieobecność Piotra Gryszkiewicza i Piotra Janczukowicza?
w przypadku pierwszego kontuzja, w przypadku drugiego yy, Po prostu rywalizacja w składzie. <clears throat> Mieliśmy dzisiaj w bramce młodzieżowca i, i nie uznałem, że, że taka kadra, którą wezmę, też bardzo ciężko pracuje, pracował na swoją szansę, choćby Drago Strnić, który, który, który pracuje w każdym treningu, a trochę go przepis ogranicza z, z grą. Jest też, też Kelly, który, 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 który te, te, też gdzieś tam ten przepis nam nie pozwala go wpuścić. Chciałem też, muszę patrzeć na zawodników, którzy pracują i dobrze i też, też w tej kadrze meczowej chcę, żeby byli.
Drużyna gra dużo dośrodkowaniami, nawet kiedy na boisku nie ma wysokiego Łukasza Sekulskiego. Czy to element taktyki, czy sytuacje wynikające z wydarzeń na boisku?
No, tych dośrodkowań jest za dużo. Przede wszystkim w momencie, kiedy, kiedy możemy, mówię, wycofać piłkę od, no, no, i oddać strzał. Zwłaszcza przypomniałem sobie w pierwszej połowie takie sytuacje, kiedy, kiedy na szesnastym, na szesnastym metrze stało kilku naszych zawodników bez krycia, a my dośrodkowaliśmy. No zgadzam się tutaj z tym.
Dziękuję, trenerze. Kończymy konferencję prasową po meczu Ł K S G K S Jastrzębie. Naszym gościem był trener Ł K S-u Ireneusz Mamrot.
Dziękuję.